Cześć kochani! Siemanko, siemanko, siemanko! Witam Was bardzo gorąco w mojej kuchni na kanale Gotować Każdy Może. Dzisiaj, kochani, deser czekoladowy. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, w jak szybki i prosty sposób można wykonać deser czekoladowy, zapraszam Was do oglądania filmu. A Wy trafiliście w odpowiednie miejsce. Także zaczynamy!
Dookoła używają de- czekolady deserowej.
Do dzieła!
Ja natomiast użyję czekolady mlecznej do mojego przepisu. Także y, ja już tutaj mam połamane na kostki. Już wrzucam do mojego garnka. Mógłbym to zrobić na parze, ale ja i tak, i tak będę dolewał odrobinę wody do, do garnka, względem czego dlatego po prostu czekoladę kruszę, kruszę, łamię na takie kosteczki i doleję mniej więcej gdzieś około jednej trzeciej szklanki wody. No i następnie po prostu muszę to wszystko wymieszać. Do mojej rozpuszczającej się czekolady dodam w tej chwili odrobinę takie małej, małej, małą łyżkę kakao i mieszam do połączenia wszystkich składników. Gdybym robił to na parze, to praktycznie rzecz biorąc ta czekolada szybko by e, stężała, a wodę dodałem po to, aby ta czekolada nie stężała dla mnie aż tak szybko. Do mojego przepisu użyłem jedno jajko. E, żółtko wrzuciłem do mojej czekolady e, i wymieszałem dokładnie, aby połączyło się z tą moją czekoladą, a białko oczywiście e, wymiksuję na sztywną pianę. Dodam tylko odrobinę soli, aby ubiło się rzeczywiście na sztywną pianę i miksuję. Piana ubita. Teraz tak, kochani, do mojej e, piany, którą ubiłem właśnie przed chwileczką, już odrobinę ostygnięte, dodaję tą czekoladę, którą po, po trochu, nie wszystko naraz, ale po trochu dodaję tą czekoladę, którą, przed, e, którą wcześniej e, rozpuściłem e, i dodałem do tego właśnie jajeczko. Także powoli mieszając, nie wszystko od razu, nie wszystko naraz.
Dobrze, moi mili, śmietana jest już ubita na sztywno i teraz dodajemy naszą, naszą pianę z jajka oraz tą czekoladę, która była rozpuszczona, dodajemy do naszej, do naszej e, ubitej śmietany. Następnie wszystko ze sobą mieszamy do połączenia składników. Mus czekoladowy wyszedł naprawdę fajnie. Ja de facto dodałbym jeszcze odrobinę mniej wody do tego mojego garnuszka, w którym, w którym roztapiałem tą czekoladę, ale pomimo wszystko smak tego wyszedł naprawdę obłędnie. Także ja zabieram się za test smaku. Jeszcze na wierzch polałem odrobinę takiego sosu waniliowego, e, który kiedyś, kiedyś oczywiście e, na kanale, na kanale Gotować Każdy Może przygotuję dla Was taki sos waniliowy, który jest równie bardzo prosty do zrobienia. Także zabieram się za moje, za przeprowadzenie testu smaku, jak to smakuje. Mm. Delikatne, rozpływające się w ustach. Naprawdę niesamowity. Mm. Poezja. Kochani, bardzo prosty przepis na to, aby coś takiego wykonać. Wystarczy tylko i odrobinę na przykład czekolady, która de facto znajduje się u nas gdzieś tam w zakamarkach i coś takiego nie będzie jakimkolwiek problemem. Naprawdę, naprawdę rewelacyjny smak. Mm. Kochani, na dzisiaj to wszystko. Ja zabieram się za mój mus czekoladowy, a Was zapraszam do subskrypcji oraz do komentowania, lajkowania, jak i udostępniania moich filmów. Także życzę Wam smacznego i do zobaczenia następnym razem. Cześć! Trzymajcie się!